Asteroida, która za chwilę uderzy w powierzchnię tej planety, definitywnie skończy istnienie jakiejkolwiek cywilizacji. W tym wypadku kataklizm jest nieunikniony, więc jeżeli masz cokolwiek zrobić, zrób to szybko, bo czas ucieka. Cześć wszystkim, witajcie. Ja nazywam się Czwórka, a przed wami kolejny odcinek Co to jest? Tym razem chciałabym wam przedstawić TIMEframe. Produkcję niezależną opowiadającą o ostatnich 10 sekundach istnienia pewnej cywilizacji. I pewnie już zauważyliście, że sam ten materiał trwa dłużej niż 10 sekund, więc coś tu jest nie tak. Otóż znajduje się tu pewien plot twist lub, jak wolicie, zawijas fabularny. Ostatnie 10 sekund przed uderzeniem asteroidy odgrywa się bowiem w zwolnionym tempie. Także na eksplorację i odkrywanie tajemnic cywilizacji, która za chwilę ma przestać istnieć, mamy 10 minut. Za każdym razem. Może zacznijmy od tego, że ta gra jest trochę niestandardowa. W serii Co to jest staram się wam pokazywać co trochę pewne ciekawostki na styku gry, jakiegoś przeżycia, doświadczenia, może czasem nawet sztuki. I TIMEframe zdecydowanie łapie się do tej właśnie kategorii, zgłębiając jeden z ciekawszych nurtów popkultury, właściwie też naukowych. Chodzi o nurt powtarzających się cykli. Na pewno słyszeliście chociażby o Dniu Świstaka, albo graliście w jakieś gry, które w zakończeniu bądź w fabule generalnie mają przewidziane, że jakiś cykl powtarza się powiedzmy w galaktyce. Są nawet teorie naukowe, które o tym mówią, więc jest to dosyć znany motyw. W tym wypadku mamy cykle 10-minutowe, które za każdym razem będą kończyć się tym, że nasza asteroida, nazywana w grze Nomad, uderzy w powierzchnię tej planety i wyzeruje cykl. Za każdym razem będziemy zaczynać z jednego miejsca, które jest takim powiedzmy centrum tej mapy w wielkiej strzelistej wieży, a naszym zadaniem jest znalezienie 15 artefaktów, które kryją w sobie przeróżne informacje oraz trochę dodatkowych wskazówek, co właściwie stało się z tą cywilizacją. I teraz jest jedna ważna sprawa. To nie jest do końca gra, która ma opowiedzieć o tym, dlaczego asteroida uderza w planetę, bo to jest coś, czego nie trzeba tłumaczyć. To jest trochę gra, która mierzy się z problemem, co się dzieje z cywilizacją w momencie, kiedy odkrywa, że nadchodzi nieuniknione. W jaki sposób się tego dowiadują, w jaki sposób na to reagują, co robią dalej, co próbują. I to wszystko możemy wyczytać z notatek, z wszystkiego, co nam gra przekazuje. Poza tym standardowym celem rozgrywki, który jest trochę narzucany przez samą grę, mamy tutaj też pewne pytania otwarte. Po pierwsze na przykład, dlaczego w świecie, który zwiedzamy, nie ma żadnego człowieka, żadnej istoty, nic?
Po drugie, dlaczego to tak naprawdę wszystko dzieje się w slow motion. I powiem wam szczerze, że więcej frajdy sprawiło mi snucie przeróżnych teorii, w co ja właściwie gram i co to jest to, co ja gram, niż odkrywanie tych wskazówek odnośnie cywilizacji, tej historii, tych ludzi, którzy odkryli Nomada i co oni tam dalej robili. To było w pewien sposób ciekawe, ale też trochę nieudolnie zrealizowane, o czym opowiem wam za chwileczkę, bo ta gra nie jest grą bez minusów i bez rys, nie jest doskonała w żaden sposób. Ale wracając jeszcze do kwestii tych tajemnic i tych otwartych pytań, to szczerze wam powiem, że ja TIMEframe doceniłam po czasie. Na początku sam gameplay był dla mnie ciekawym doświadczeniem, ale niczym super bardzo odkrywczym. Dopiero w momencie, kiedy zadałam sobie sama te otwarte pytania, w co ja właściwie zagrałam, co to było i zaczęłam nad tym myśleć i w głowie zaczęły mi się tworzyć przeróżne teorie, dopiero wtedy doceniłam, że to było wow, to było coś. I możecie myśleć, że to tak sobie po prostu gadam, ale to jest bardzo ważna uwaga, bo jednoznacznie mogę przez to stwierdzić, że TIMEframe nie jest dla każdego. Już od samego początku pewnie to czujecie, że to nie jest taka zwykła po prostu gra. Ale jeżeli ktokolwiek szuka tutaj wrzuconej fabuły, jasno określonego celu, jakiejś satysfakcji, nagrody za to, że hej, zrobiłeś super, to poniżej 3 minut jesteś w ogóle najlepszy na świecie i super, to tego tutaj nie będzie. Tu będzie pewne otwarte doświadczenie, które może, ale nie musi skłonić do pewnej refleksji. Więc to, czy TIMEframe wam się spodoba, czy zupełnie nie, jest całkowicie osobistą sprawą. Okej, ale wspomniałam wam wcześniej o tym, że TIMEframe nie jest idealne i warto trochę to pogłębić. Jedną z największych wad tego przeżycia, tej przygody, tej gry jest fakt, że jest bardzo krótka. Co prawda nie jest tragicznie źle, to nie jest gra na 10 minut, czyli ten jeden cykl. To jest tak, że na początku każdego cyklu resetuje się nasza pozycja oraz stan planety, ale nie resetują się nasze odkrycia. Do odkrycia mamy kilkanaście lokacji, więc zdecydowanie nie można tego zrobić w ciągu jednego 10-minutowego cyklu, zajmuje to więcej. Tylko nadal tej zabawy jest na około godzinę. Właściwie ja mam na Steamie 71 minut, tylko że ja tam jeszcze wróciłam, dograłam trochę materiałów, jakieś wolne scenki, jak to meteoryt spada, ładne widoczki z tej strony, ładne z tamtej, więc trochę jeszcze w tej grze zabawiłam. Mam 71 minut. Podejrzewam, że takie 50 minut zabawy to jest maksimum, co można z tego wyciągnąć. Czy to jest mało? To jest zdecydowanie strasznie mało, jeżeli zestawimy to z ceną. W tej chwili cena tej gry to 7,99, więc jeżeli zainteresował Was ten odcinek, to radzę poczekać na promocję, bo w tej chwili po prostu gra jest wyjątkowo nieopłacalna.
Druga sprawa to zmarnowany potencjał. W sensie mam wrażenie, że jakby troszeczkę bardziej dopieścić tą grę, to TIMEframe byłoby zdecydowanie ciekawszym doświadczeniem niż jest teraz. W gruncie rzeczy gra polega na chodzeniu od lokacji do lokacji, znajdowaniu tam relikwii, czy tam artefaktu, czytanie sobie notatki i pójście dalej. Czasem jest to przerywane zakończeniem cyklu i zaczynamy z innej lokacji. Gdyby teraz zamiast zmuszać gracza do czytania tych notatek, aktywował się jakiś lektor, który snuje opowieść tej planety, podczas gdy my zaczynamy już podążać do kolejnej lokacji, byłoby zdecydowanie ciekawiej. A podróż pomiędzy kolejnymi lokacjami nie wydawałaby się tak strasznie pusta, bo na samym początku cała mapa robi ogromne wrażenie i wow, tam coś jest, tam coś jest, tam trzeba jeszcze pójść i w ogóle, ale po trzecim cyklu robi się już powtarzalnie, więc ten lektor by się tam przydał, przynajmniej w moim mniemaniu. Inna sprawa, na przykład w grze aż się prosi o to, żeby nasza postać mogła skakać, ale nie może i jest to strasznie wkurzające. I ostatnią rzeczą, która dla mnie była po prostu niezrozumiała, było to, że notatki czy tam te relikwie, które mamy znaleźć, one rzadko kiedy, naprawdę bardzo rzadko wykorzystują główną mechanikę gry, czyli ten zwolniony czas. Gdyby wykorzystywać to częściej albo wrzucić tam chociaż najprostsze zagadki logiczne, to by bardzo mocno urozmaiciło rozgrywkę. A w tej chwili niestety bardzo często to jest po prostu pójście od A do B i złapanie czegoś. I to, że ta historia jest ciekawa, albo to, że można jeszcze doszukiwać się dodatkowego znaczenia w samej grze, jest fajne, ale brakuje mi tutaj dopieszczenia na takim zwykłym rozgrywkowym poziomie. Ale może to jest właśnie ten fakt, że to nie jest do końca gra, tylko jakieś doświadczenie. Generalnie nie potrafię jednoznacznie sklasyfikować TIMEframe. I myślę, że to nie jest ta sprawa, żeby to klasyfikować. Możemy to zostawić bez konkretnej nalepki, gra, doświadczenie, sztuka czy cokolwiek innego. To jest ciekawa rzecz z pogranicza naszego światka, więc chciałam wam ją przekazać. Dajcie znać, czy graliście w TIMEframe, może macie już jakieś opinie na temat gry albo jakieś ciekawe teorie. Bardzo chętnie o tym porozmawiam w komentarzach. Tylko pamiętajcie, że jeżeli macie spoilery, to zaznaczcie to mocno w komentarzu, żeby nikomu nie psuć zabawy. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał. Jeżeli tak, pamiętajcie zostawić łapkę w górę, a tymczasem zapraszam Was serdecznie na wszystkie kolejne odcinki. Dziękuję za to, że obejrzeliście ten. Trzymajcie się. Czwórka bez odbioru.